Fundacja Słowo i Kropka oraz naszeczytanie.pl zapraszają na lektury szkolne.
Hans Christian Andersen. Opowieści słonecznego blasku.
Czyta Monika Roszko.
Teraz ja będę opowiadał, powiedział wiatr. <laughs> Nie, przepraszam, rzekł deszcz. Teraz na mnie kolej. Już dość długo stałeś na rogu ulicy i wyłeś najgłośniej, jak tylko można wyć. Czyż to ma być wdzięczność za to, powiedział wiatr, że na twoją cześć wykręciłem, a nawet połamałem niejeden parasol, kiedy ludzie nie chcieli z tobą mieć nic do czynienia? Ja opowiadam, zawołało światło słoneczne. Cisza. Było to powiedziane w blasku i majestacie, aż wiatr położył się jak długi, a deszcz przytulił się do wiatru i powiedział: Czy mamy to znosić? Ta słoneczna dama przerywa nam zawsze. Nie będziemy tego słuchali. Nie warto zadawać sobie trudu, aby tego słuchać. A blask słońca opowiadał. Ponad kołyszącym się morzem leciał łabędź. Każde jego pióro błyszczało jak złoto. Jedno piórko spadło na wielki statek handlowy, który przepływał na pełnych żaglach. Pióro wplątało się w kędzierzawe włosy młodzieńca, który dozorował towary. Nazywali go naładunkowym. Pióro ptaka szczęścia musnęło jego czoło, stało się w jego ręku piórem do pisania. Młodzieniec stał się wkrótce bogatym kupcem, który mógł sobie kupić złote ostrogi i złoty garnek mógł zamienić na szlachecką tarczę. Odbijałem się w tej tarczy, mówił blask słoneczny. Łabędź przelatywał nad zieloną łąką, gdzie w cieniu starego, samotnego drzewa położył się mały pastuszek, siedmioletni chłopczyk. Łabędź, przelatując nad łąką, ucałował jeden liść na drzewie. Listek wpadł do ręki chłopca i przemienił się w 3 listki, w 10 listków. Przemienił się w całą księgę. Czytał z niej o cudach natury, o ojczystym języku, o wierze i wiedzy.
Kiedy szedł spać, kładł sobie księgę pod głowę, aby nie zapomnieć tego, co czytał. I księga ta zaprowadziła go na szkolną ławę, do stołu nauki i na katedrę profesora. Czytałem jego nazwisko pośród uczonych, powiedział blask słoneczny. Łabędź poleciał do samotnego lasu. Wypoczął na cichych, ciemnych jeziorach, gdzie rosną wodne lilie i gdzie dojrzewają dzikie jabłka, gdzie kryją się kukułka i gołąb leśny. Uboga kobieta zbierała chrust, suche gałązki, układała je sobie na plecy, niosła małe dziecko przy piersi. Szła wreszcie do domu. Zobaczyła złotego łabędzia, łabędzia szczęścia, wznoszącego się ponad brzegiem obrosłym sitowiem. Cóż tam tak błyszczało? Złote jajko. Położyła je sobie na piersi i poczuła, że było ciepłe. Coś w tym jajku żyło. Tak, coś pukało w skorupę. Posłyszała to i myślała, że to bije jej własne serce. W domu, w nędznej izdebce, wzięła znowu do ręki złote jajko. Tik, tak. Uderzało coś w jajku. Zupełnie jak gdyby to był kosztowny złoty zegarek. Ale było to jajko, a w nim żywa istotka. Skorupa jajka otworzyła się i małe łabędzie pisklątko, opierzone jak gdyby szczerym złotem, wysunęło główkę. Naokoło szyi miało 4 pierścienie. A ponieważ uboga kobieta miała właśnie 4 chłopców, 3 w domu, a czwartego zabrała z sobą do lasu, zrozumiała od razu, że dla każdego dziecka był jeden pierścionek. A gdy to zrozumiała, złoty ptaszek odleciał. Kobieta pocałowała każdy pierścionek. Kazała każdemu dziecku ucałować pierścienie, przyłożyła je do serc dzieci i włożyła im je potem na paluszki. Widziałem to, mówił blask słońca. Widziałem, co było potem. Jeden z chłopców usiadł w gliniance, wziął do ręki trochę gliny, ugniótł ją palcami i stworzył postać Jazona, który zdobył złote runo.
Drugi z chłopców pobiegł zaraz na zieloną łąkę, gdzie rosły kwiaty wszystkich możliwych barw. Narwał pełną garść, ściskał je tak mocno w ręku, że aż sok pryskał mu w oczy. Skrapiał pierścień, pobudził jego myśli i łechtał go w rękę, a po niejakim czasie wielkie miasto zaczęło mówić o wielkim malarzu. Trzeci chłopiec ścisnął pierścień tak mocno w ustach, że aż zadźwięczał. Z głębi jego serca rozlegało się echo. Uczucia i myśli przybrały formę dźwięków. Podniosły się jak śpiewające łabędzie. Pogrążyły się jak łabędzie na dno głębokich jezior. Głębokich jezior myśli. Stał się mistrzem tonów. Każdy kraj może dziś o nim myśleć. Do mnie należy. Czwarty malec był kopciuszkiem. Mówili o nim, że ma pypcia na języku i że powinno się go karmić pieprzem i masłem jak chore kurczątko. Mówili także, że powinien dostawać baty, ale ode mnie otrzymał pocałunek słoneczny. Powiedział blask słońca. Za jeden jego pocałunek dawałem mu 10 moich. Miał on naturę poety. Poniewierano nim i całowano go. Posiadał jednak pierścień szczęścia od złotego łabędzia. Jego myśli ulatywały w górę jak złote motyle. Symbol nieśmiertelności. To była długa historia, powiedział wiatr. I nudna, dodał deszcz. Dmuchnij na mnie, abym przyszedł do siebie. Wiatr dmuchnął, a blask słońca opowiadał dalej. Łabędź szczęścia leciał ponad głęboką zatoką morską, gdzie rybacy rozwinęli swoje sieci. Najbiedniejszy z nich miał zamiar ożenić się i ożenił się. Łabędź przyniósł mu kawałek bursztynu. Bursztyn przyciąga. Przyciągnął do domu serca. Bursztyn jest najpiękniejszym kadzidłem. Rozszedł się zapach jak z kościoła, zapach boskiej natury. Nowo zaślubieni odczuwali szczęście domowego ogniska, zadowolenie z małych wydarzeń. I życie ich stało się prawdziwie słoneczną opowieścią. Czy mamy ruszać w drogę? Spytał wiatr. Już dosyć naopowiadał się blask słońca. Wynudziłem się. I ja, dodał deszcz. A co powiemy my, którzy słuchaliśmy tych opowieści? Powiemy, oto się skończyły.
Mhm. <laughs> Jasne. Mhm. <laughs> Do kamery. Dobra. Mhm. Dobrze. Hej. Zachęcam do subskrybowania kanału Nasze Czytanie i w ogóle do czytania. Pozdrawiam serdecznie. Monika Roszko.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.